Siemanko drodzy widzowie, dzisiaj okienko szesnaste. Okienko namierzone. Pan policjant. To jest taki sam policjant, jak był w Morskich Przygodach. Tylko że tutaj ma czarną czapkę, a w Morskich Przygodach miał czarne włoski. Dobrze, otwieramy go sobie, wysypujemy i teraz sobie złożę. Figurka jest taka, jak ją się widzi. Odznaka jest, krawat, a w ręku aparat fotograficzny. I fajną rzeczą jest tutaj, że tutaj został przyczepiony kieliszek jako, jako obiektyw, chyba tak to się nazywa, i ten kieliszek, który służy jako ten obiektyw, został jeszcze dodany na zapasie. No, także to się przyda. Czapka z daszkiem, no ale nie, no, no policjant to powinien mieć taką czapkę, taką... Poczekajcie. O, tego typu bardziej czapkę, no i wtedy to jest ubiór taki mm, porządny i to współgra wtedy z takim mundurem, a nie czapka z daszkiem. No ale dobra, nie bądźmy już tacy surowi. Yy, figurkę yy, kładziemy na makietkę oczywiście. Tutaj makietka musi podjechać. <laughs> Dobra. Yy, no i teraz miejsce. No tu już nie ma miejsca praktycznie, ale... A na śniegu go <laughs> postawimy. Tutaj. O. Dobra, no i to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia.